Siemano, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem sceneria troszkę ładniejsza niż Poznań. Mimo że Poznań mi się podoba, to Majorka podoba mi się jeszcze bardziej i aktualnie jesteśmy na Majorce. I może powiem, dlaczego mam teraz wakacje, kiedy moi koledzy z drużyny normalnie grają sezon, ligi grają, a ja sobie jestem na Majorce. Nie mogę jechać na wakacje w momencie, kiedy mój klub ma wakacje, czyli moja drużyna przez czerwiec, ponieważ ja zaraz będę wychodził na boisko. No i nie byłby to rozsądny moment, żeby przerywać te treningi po prostu na boisku, jeśli chodzi o moją rehabilitację. Więc razem z klubem i razem z Piotrkiem i z wszystkimi dookoła zajmującymi się moim kolanem stwierdziliśmy, że to jest ostatni moment, kiedy ja mogę sobie jechać na wakacje, wybrać hotel, w którym jest fajna siłownia i po prostu robić ten tydzień na siłowni, plus jakieś tam bieganie. W momencie, kiedy ja wychodziłbym już na boisko, no byłoby to trudniejsze do zrobienia. Był to jedyny moment, kiedy ja mogę pojechać na wakacje, dlatego te wakacje teraz mam, mimo że i tak codziennie będę trenował, to gdybym ja nie pojechał teraz, to ja rehabilitowałem się, operację miałem w grudniu, czyli moi koledzy, moja drużyna też miała wtedy wakacje, ja tych wakacji nie miałem. Teraz bym nie miał wakacji, no bo się rehabilituję i następne wakacje miałbym w kolejnym grudniu, czyli przez cały rok nie miałbym w ogóle wolnego i żadnych wakacji, dlatego teraz jestem na Majorce, mimo że moi koledzy są normalnie, walczą tam o europejskie puchary i inne ligi też grają. Aktualnie już jestem po treningu, więc trening, który zrobiłem i siłownię, która jest właśnie na terenie hotelu, możecie zobaczyć teraz. Tak wygląda rozpiska od Piotrka i w sumie tak zawsze jak jestem zdrowy, to też tak mi Piotrek wysyła, nawet jak jestem w klubie, to wysyła mi taką rozpiskę wiadomości. No i robię to normalnie, nawet w sezonie, jak jestem zdrowy.
Jak mówię często, że coś jest najgorsze w rehabilitacji, to znowu zmieniam zdanie, najgorsze chyba są pierwsze biegania takie interwałowe. Ja pierdzielę. Nie nagrywałem tego wszystkiego na siłowni, bo tam dużo osób było dzisiaj, słaba pogoda, to ludzie zamiast na plaży to idą na siłownię. A ja nie lubię tak jak kogoś, nawet w tle mam tam nagranego. No nie wiem, czy ktoś chce być nagrywany, czy nie, więc wolę nie nagrywać. No ale wstawię wam to, co miałem do zrobienia, jakie bieganie i uwierzcie mi, że było to niefajne. Idziemy do pokoju i może na jakiś spacer zaraz. Pracownicy tutaj codziennie wieczorem grają. I wczoraj już sobie trochę kopałem piłką, coś tam robiłem, bo już mnie ciągnęło, to zapraszali mnie właśnie na wieczór na gierkę, ale powiedziałem, że jestem tam 4,5 miesiąca, czy prawie już 5 miesięcy po operacji i że nie będę tutaj wymyślał, bo jeszcze mi się coś stanie. Halo, jesteśmy na Majorce. Nie, w Palmie.
Palma to się zaraz odbije, idziemy.
Palma to tutaj w prawo. I co? No i bardzo ładne miasto. No, jesteśmy tu trzeci raz.
Ale nie lubimy dużych miast.
Moja żona to jest człowiek zinfluencowany przez Instagrama, jak większość kobiet w tych czasach. Trzeba przyznać, zawsze mnie zabiera do bardzo dobrych miejsc, do bardzo dobrych kawiarni, bardzo dobre rzeczy tam są, ale tam zawsze są te same osoby, takie dziewczyny typowe z Instagrama, które widać, że szukają zdjęć, szukają kawiarni na Instagramie. Teraz byliśmy w tej kawiarni, to tam
Ale tam zaraz pokażę, jakie masz same dobrocie.
tak, trzeba przyznać, bardzo dobre rzeczy, ale zawsze to jest to samo. Idziemy do restauracji, siedzi 8 dziewczyn identycznych.
Ja jestem pelikanem, tak?
Jesteś pelikanem lekkim, no. Takim leciutkim leciutki pelikan z Instagrama jest moja żona.
Konsumpcjonistą też. No pokaż, co tam masz.
Wygląda to dobrze. Myślę, że będzie smakować jeszcze lepiej. Zobaczmy ten instagramowy spot.
Dobre.
Całkiem nieźle. Ale wszystko z pistacją jest dobre.
Croissant z pistacją zjedzony. Teraz idziemy w poszukiwaniu zumo de naranja.
Ale był dobry. Był dobry, ale w Poznaniu na Wildzie jest lepszy.
Jak się nazywa ta knajpa tam?
Cross and Cafe.
Cross and Cafe na Wildzie. Rynek wildecki. Polecamy bardzo. To jest moja najlepsza hiszpańska przekąska, jaką znam, czyli bułeczka z hamonem, z szyneczką, długo dojrzewającą. Najlepsze, co może być.
Lubię sery.
Moja żona.
Ja jestem serowa. Korzystam, bo jak byłam w ciąży, to nie mogłam jeść za dużo serów.
Ogólnie my, jak jeździmy gdzieś, to mamy wakacje kulinarne.
<laughs>
My jeździmy dla jedzenia, a nie dla
Zabytków.
zabytków. Chociaż zabytki też ładne tutaj. Zobaczcie, co tutaj mamy. My jesteśmy chłopcy z Zabrza.
Czy mój mąż jest gadżeciarzem? Czy kupi kolejną rzecz i będzie leżeć w szufladzie? Oczywiście, że tak. Znacie już odpowiedź. Chciał sobie kupić okulary z nagrywaniem.
To jest tak zwany spacer z obciążeniem. Moja córka po prostu dba o to, żebym ja był w formie, tak? Więc cały czas chce, żebym ją nosił na rękach. I moje plecy już mnie tak łupią. Ale jak dziewczyna śpi, to niech śpi. Mało osób wie, ale od pewnego czasu mamy zajawkę na fotografię. Robimy sobie fotki właśnie z miejsc, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy. Jako że za dużo chyba nie nagrywaliśmy dzisiaj, bo trzeba było się bąblem zająć, to wrzucimy wam parę fotek teraz. Odkąd jesteśmy rodzicami, to zwracamy uwagę, gdzie można wjechać, a gdzie nie można wjechać wózkiem. I teraz właśnie wam pokażemy, jak jest rozwiązany parking, na który mamy samochód. Proszę bardzo.
A bąbel śpi.
Daliśmy radę. Warto przyjechać na Majorkę? To zdecydowanie tak, bo jest tutaj wszystko tak naprawdę. Jak lubicie duże miasto, no to jest Palma, która naprawdę wygląda bardzo europejsko. Jest czysto, jest chyba bezpiecznie, no bo nie wiem, czy aż tak bezpiecznie, no bo tutaj w nocy nie chodzimy, ale wydaje się to bardzo czyste i bezpieczne miasto.
Ale też macie takie właśnie miejsca bardzo dzikie i co ktokolwiek lubi, myślę, że znajdzie tu dla siebie. My przez te 3 razy właśnie objechaliśmy dookoła całą Majorkę i naprawdę jest tu bardzo dużo rzeczy i możemy z całego serca ją polecić. Aczkolwiek no my bardzo uciekamy od dużych miast, dlatego my w Palmie nie mieszkaliśmy nigdy i raczej w Palmie mieszkać, nawet jak przyjedziemy następnym razem, też nie będziemy. Po prostu dla nas to jest fajne takie właśnie miejsce na wypad jednodniowy, takie jedno popołudnie, żeby sobie pochodzić po mieście, ale no my po prostu nie odpoczywamy w takich dużych miastach. Witam Was w kolejnym dniu. Idziemy na już ostatni trening na tym wyjeździe. Chyba w materiale widzieliście dwa, ten będzie trzeci. W sumie identyczny jak ten pierwszy. Ogólnie treningów zrobiłem 6. No a dzisiaj jest ten ostatni, więc zobaczycie, co dzisiaj robię. Dobra, idziemy poczuć trochę. Poczuć chlebek, jak to mówią. Troszkę tu sobie podbijamy od ściany. Zobaczymy, czy jeszcze potrafię w piłkę grać. Dobra. Mogę wracać do gry. Dobra, nie będę tutaj przeginał pałki, bo już mnie ciągnie. Już bym tutaj normalnie na wślizgu w ten słupek wjechał, jakby trzeba było. Krok po kroku. Już i tak dobrze, że sobie mogę piłkę kopnąć tutaj w lewo, w prawo, od ściany coś odbić. No ale ciągnie wilka do lasu. Ja muszę dostać zielone światło od wszystkich, żeby już tak na 100% wychodzić na boisko i robić wszystko, więc jeszcze chwilkę poczekam. Prawdopodobnie jak wrócę do Poznania, to już w następnym tygodniu albo za dwa będziemy wychodzić na boisko, już takie ćwiczenia robić, więc nie będę tutaj przeginał.
W hotelu, w którym jesteśmy, dostajecie Teslę na jeden dzień.
Test na żywo Tesli.
Test Tesli na żywo. Tylko co tu się robi?
Może być mała kraksa. Co tu się robi? Jedzie się. Ja się nie mądruję, bo ja wygrałam swoje prawo jazdy w chipsach. Chciałeś zawsze się przejechać Teslą, no to masz. Jak pierwsze wrażenia?
No fajnie, patrz, co się dzieje w ogóle. Widzisz? Ludzi normalnie widać.
Tylko nie wiemy, gdzie jechać musisz, to...
Gdzie my jedziemy w ogóle, to jest pytanie.
<laughs> Na market. Może być jeden wielki niewypał ten lokalny market, bo <laughs> jest tyle ludzi, że nie ma gdzie parkować. To już wyczaił. Jedziemy w miejsce instagramowe, bo są.
No i sześć dób z Instagrama idzie akurat. No identyczne, wszystkie identyczne.
Udało się znaleźć miejsce, więc może coś z tego będzie.
Jesteśmy w Santanyí. To jest raj dla kobiet. Miliard pierdółek, market, wszystko tutaj jest. Torebki.
No akurat takie brzydactwa pokazuje.
Jak wszędzie Louis Vuitton, Goyard, wszystko tu jest. Ale jest strasznie dużo osób dzisiaj. W ogóle mieliśmy problem, żeby znaleźć parking. Chyba idziemy stąd, co?
Myślałam, że będzie jakieś jedzenie, owocki.
My tu po jedzenie przyszliśmy, a tu ktoś lubi takie duperele, to polecamy. Dobra, zawijamy stąd chyba, co?
No.
Ktoś nie zna hiszpańskiego na Majorce, to nie przejmujcie się. Wystarczy, że znacie niemiecki.
Kolonia niemiecka.
To jest kolonia niemiecka, szczerze powiedziawszy. Nie słychać w ogóle hiszpańskiego, tylko niemiecki. Idziemy po soczek.
Influencer, youtuber.
Dobra. Ocena soku? Dobry soczek.
Nasza gwiazda jak zwykle łapie się tutaj na wywiady. Dziewczyny przeprowadzają wywiad do liceum.
Wracamy już do hotelu, byliśmy na plaży w Santanyí, nigdy nie wiem, jak to się mówi. Jest to chyba koniec odcinka, więc bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. Odcinek wyglądał tak jak nasze wakacje, czyli trochę treningu, trochę wakacji. Dziękuję Wam i wszystkiego dobrego, cześć.